3 lata temu nasza córka miała 4 lata. Kiedy byłem z tatą w warsztacie, w garażu, usłyszałem, jak moja mama woła Karol. Ale to było takie inne Karol. To nie takie Karol, jak przelecisz w zabłoconych butach po białym dywanie, albo któryś raz ktoś cię woła na obiad, bo stygnie. To nie taka zła mama. To mama, która się boi. Wiecie, jaki to jest dźwięk, wiecie, jaka to jest historia, jak ktoś tak krzyczy. To trochę tak jak ludzie, którzy mają dzieci, tłumaczą innym ludziom, jak to jest, jak patrzysz na niemowlaka i wiesz, że on chce jeść, pić, siku i kupę, albo jest zmęczony, znudzony, bo go boli brzuch. Uczymy się tego płaczu, wiemy, wykluczamy niektóre rzeczy. Nigdy tak szybko nie wbiegałem na pierwsze piętro. Po chwili zobaczyłem, jak właśnie z patyczkiem od lizaka Zuzka, mając 4 lata, stoi, pewnie metr z hakiem, oczy za łzą, sine usta. No, wyglądało to jednoznacznie. Nikt nie pyta o wywiad, nikt się nie zastanawia, co się stało, czy to był lizak serduszko, czy kulka, to jest nieistotne. Przewrócenie człowieka, kilka uderzeń między łopatki, lizak, okruchy wylądowały na podłodze. Łzy się skończyły, Zuzia rozgoryczona wygrzebywała z tej śliny ostatnie kawałki lizaka, bo tata, <laughs> prawda, było już prawie, a wyleciało. Co do ręki, to do buzi, jak to dziecko. Taka to jest historia, tym chciałem zacząć, by powiedzieć, że na czymś konkretnie mi dzisiaj zależy. I chciałbym przekazać wam trochę edukacji o pierwszej pomocy. Chciałbym dać troszeczkę inspiracji, żeby was popchnąć w stronę być może fajnych apteczek, defibrylatorów w miejscu pracy, czegoś, co da wam narzędzia do ratowania zdrowia i życia, bo czasami potrzebujemy takiego impulsu, by ktoś przyszedł i jednak dał nam coś, o czym w ogóle nie myśleliśmy, bo jest to niemożliwe. Motywację być może, by zajrzeć do tej apteczki, czy coś tam jest poza spirytusem salicylowym z 1997 roku, a uwierzcie, takie apteczki są. Zdjęcie wam oszczędzę, bo to byśmy się tylko śmiali, jak to wygląda. Ale również chciałbym prosić, taki jest mój cel, dzisiaj o te kilkanaście minut zaufania, byście mi po prostu zaufali, że znam się na tym, o czym będę mówił. 14 lat przepracowałem w pogotowiu ratunkowym, wiele żyć udało mi się uratować, jeszcze więcej niestety się nie udało, bo wszystkich nie idzie uratować i z tym się trzeba też pogodzić.
To jeden z fantomów na szkoleniach pierwszej pomocy, jakie robię. Robię tych szkoleń od 120 do 150 każdego roku. Są fantastyczne narzędzia. Uciskając klatkę piersiową możecie zobaczyć, jak LEDy poruszają się do mózgu, co daje nam znać, że efektywnie, nie efektownie, tylko efektywnie uciskamy klatkę piersiową, w związku z czym krew z tlenem wędruje do mózgu, by kupić czas, by ten mózg wolniej umierał. I taka też jest historia z jednego z moich szkoleń. Myślę, że Kamil mógłby być na tym szkoleniu, bo nie wiedział, co ja tutaj zrobię, a mi zaufał, mnie tutaj wpuścił, a jednak zaufanie jest bardzo ważne. W związku z czym sytuacja wyglądała następująco. Po wstępie szkoleniowym nastąpiła historia, gdzie miałem pokazać, jak powinno się ratować. Scenariusz: pacjent nieprzytomny, nagłe zatrzymanie krążenia, łapie się za klatkę piersiową, pada. Podchodzę, sprawdzam bezpieczeństwo, wyznaczam kogoś do pomocy, udrażniam drogi oddechowe, oceniam, że poszkodowany nie oddycha, proszę wezwać pomoc, 3 dziewiątki. Ale przed uciskami klatki piersiowej patrzę, że taki czarny włos, na szczęście prosty, jest przez całą klatkę piersiową, aż na twarz przechodzi na tego fantoma. No to przed uciskami klatki piersiowej dmuchnąłem w twarz tego fantoma, a potem rozpocząłem uciski klatki piersiowej. Szybko, mocno, głęboko, na twardym podłożu, tempo 100-120 razy na minutę i kilka innych rzeczy. Kurtyna. Tak to będzie wyglądać, to będziemy ćwiczyć. Rozumiecie? Grupa powiedziała, że tak. Okej, pytania? Grupa odpowiedziała, że nie. Proszę powtórzyć, prawda? Przychodzą pierwsze 4 osoby, 4 fantomy i jadą po kolei. <laughs> Czy pan nie słyszy, prawda? <laughs> Sprawdzenie oddechu, wezwanie pomocy, a przed uciskami wszyscy naraz <laughs> dmuchają w twarz tego poszkodowanego. W tym momencie podnieśli wzrok, kładąc ręce na klatkę piersiową i wszyscy zrozumieliśmy, czym jest zaufanie. Prawda? Wyszło zupełnie spontanicznie. 16 lat prowadzę szkolenia pierwszej pomocy, a nie udało się tego odtworzyć nigdzie już. Tak więc generalnie, czy to jest proste? To jest jedno z największych kłamstw w naszym życiu i na świecie. Wszystko jest proste. Kwestia, w którym momencie życia jesteście. Tydzień temu byłem na Orlej Perci i na dole to nie było proste, ale u góry to już było bardzo proste. A Robert powiedział, że nie widział nikogo nigdy, kto by tak szybko wchodził do góry. Prawda? Dlatego, że się bałem. Stres, a strach to zupełnie co innego. I taka to już, słuchajcie, też historia jest, że pierwsza bańka jest najtrudniejsza. Ale prawdopodobnie patrząc na wasz wiek, <clears throat> pewnie już go wydaliście i zdążyliście go wydać prawdopodobnie ten pierwszy milion. Tak samo słówka w angielskim, gramatyka, inne rzeczy są oczywiście ważne, ale jeżeli nie masz fundamentów, a do tego zmierzam, no to leżysz, bo nie znasz słowa, wiesz jak to powiedzieć, ale nie masz fundamentów. I dlatego dzisiaj te 12 następnych minut chciałbym przedstawić wam trochę fundamentów, byście wiedzieli jak ratować, jak się odnaleźć, kiedy mnie nie będzie, kiedy nie będzie Karola Ratownika już z wami, byście wiedzieli o co chodzi. I tak jak Języki obce, spanie. Spanie to moje w ogóle ulubione, bo wielu ludzi nie wie, jak spać, a łóżko służy tylko i wyłącznie do dwóch rzeczy. Do spania i do tego drugiego. Ale nie do czytania, oglądania telewizji, czy jak będę zmęczony, to zasnę. Służy tylko do dwóch rzeczy. I to jest kluczowe. Drugie moje ulubione to jest nawodnienie. Bardzo wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jakie jest kluczowe i ważne, ale to pewnie na kolejnego TEDxa. Czytanie wiadomo, wiele osób nie czyta ze zrozumieniem, a pływanie było pierwszym, o czym pomyślałem, by nauczyć tego swoich dzieci. Nie muszą robić maratonów w basenie, ale jednak fajnie by było, gdyby 2 czy 3 minuty dłużej mogły się te dzieci utrzymać, czekając na pomoc. I do tego też zmierzam. Również pierwsza pomoc w mojej ocenie, nie tylko zawodowej, jest właśnie po to, byśmy mogli dotrwać do przyjazdu pogotowia ratunkowego, a nie tylko byśmy mogli komuś pomóc. To jest kluczowe, nie ma problemów, są tylko wyzwania i tutaj ciach. 112 nie jest numerem ratunkowym do działań medycznych, jest to numer tylko i wyłącznie do innych niż medyczne działania. Macie problem, leje się krew, ból, cierpienie, krwawienie, dzwonicie na 3 dziewiątki, dyspozytor medyczny pokieruje waszymi działami. Uwierzcie, to nie jest mój wymysł, tylko badanie ministerstwa, będzie o 2 minuty szybciej. Oczywiście może się tak zdarzyć, że zadzwonicie na 3 dziewiątki i usłyszycie 112 słucham. Wtedy się zastanowicie, co ten Karol mówił. Przecież ten numer nie istnieje w takim wypadku. Istnieje, tylko jest zastępowalność i bardzo ważne jest to, byśmy mieli bramkę numer 2 i byli świadomi, jak udzielić pomocy w sytuacji, w której by te dziewiątki nie odebrały. Naprawdę jest szybciej, bardzo proszę, nauczcie się kraść, kraśćmy, zostaniemy złodziejami, prawda? By ten czas był, no tak jak mój brat na maturze nie wiedział, jak napisać rodziców, to napisał mama i tata, prawda? I <clears throat> pani się uśmiechnęła, ale przeszedł, prawda? To jest dość kluczowe. Dlatego te 3 dziewiątki będą istotne, będzie szybciej, będzie lepiej, uwierzcie. Co powiedzieć dyspozytorowi medycznemu? Ratunku pomocy, dzień dobry, on odpowie, także nie dzień dobry, mam na imię Karol, ostatni raz pogotowie wzywałem w październiku 2012, wszystkie składki opłaciłem w terminie, prawda, i teraz mam pakiet VIP, prawda? Nie, ratunku pomocy i to jest kluczowe, by dalej iść w tym schemacie, by jakoś sobie poradzić do momentu przyjazdu pogotowia ratunkowego. Wszystkich pacjentów nie dzielimy na cukrzycę, zawały, udary, padaczki i tak dalej, tylko dzielimy na 3 sytuacje z psotnikiem w środku. Oczywiście, jak zadzwonicie do dyspozytora medycznego i powiecie ratunku pomocy, pacjent numer 3, pacjent numer 3, to on wyśle 2 karetki i helikopter, tak? No bo nie był u nas na szkoleniu, albo powiecie pacjent numer 2, to pomyśli kupa, prawda? A jedynka to siusiu, prawda? Albo trójka to siusiu i kupa. To nie tędy droga, prawda? Ale wszystko rozchodzi się o to, byście adekwatnie do sytuacji potrafili zadziałać z pacjentem Nie wiedząc, jak ratować zawał, jak ratować udar, albo co zrobić, jak człowieka potrąci samochód. Dlatego, co by wypadało zrobić z przytomnym? Przytomny i nieprzytomny to grupa pacjentów żyjących. Nieprzytomnego od nieprzytomnego bez oddechu różni to, czy oddychają. Więc trzeba to po prostu sprawdzić. Z tą trójką jest najmniej kłopotów, bo tutaj nie ma zbyt dużo kombinowania. Wystarczy uciskać klatkę piersiową, o ile wy go nie popsuliście. Jedynka będzie przeszkadzała, dwójka będzie prawdopodobnie grzecznie leżała. Kim jest zatem psotnik? Psotnik jest pacjentem na przykład w epilepsji, który skubaniutki jest żyjący, jak 1-2, rusza się jak jedynka, ale jest głęboko nieprzytomny jak dwójka. I z nim robimy trochę inne rzeczy. Udrożnienie dróg oddechowych, odchylenie głowy do tyłu, ale nie wkładamy nic do buzi chociażby, tak? Co zrobić z jedynką? Ukochać, przytulić, zaopiekować się. Zimno, mokro, okryć, wezwać, nie zostawić samego. Czy pacjent będzie miał zawał? Zrobicie coś innego, bo boli go w klatce piersiowej? Nie. Zróbcie to, do granic rozsądku oczywiście, co byście chcieli, żeby ktoś robił z wami. Najlepiej, żeby was nie zostawił. To jest kluczowe. Małe ćwiczenie przed sytuacją pacjenta numer 2. Zamknijcie oczy, zamknijcie usta, rozluźnijcie się i spójrzcie w sufit. Kamil teraz robi zdjęcia, jak idiotycznie wyglądacie, ale utrzymajcie jeszcze chwilę. Teraz wasz język się napina, umożliwiając wam oddychanie. To jest działanie ratunkowe. Nazywamy to udrożnieniem dróg oddechowych. A teraz zróbcie to samo. Rozluźnijcie się, zamknijcie usta i spójrzcie w dół. Dotknijcie waszą brodą, najlepiej swojej klatki piersiowej. Schylcie się w dół. I teraz, poza tym, że robimy zdjęcia, że wszyscy na TEDxie u Bączkowskiego zasnęli, to jednak zamykamy drożność dróg oddechowych i to nam uniemożliwia oddychanie. Dlatego taką czynnością, czyli podkładaniem czegoś pod głowę, robimy człowiekowi krzywdę. Nie róbmy tego. I to jest właśnie kluczowe. Pacjent numer 2 powinien leżeć na boku, powinien być zaopiekowany, powinien mieć udrożnione drogi oddechowe i właściwie to jest cała historia. Dlatego, że on oddycha. To jest człowiek nieprzytomny, oddychający. Oczywiście jak sprawdzimy, czy ten człowiek oddycha. Na którą zatem stronę kłaść poszkodowanego? Gdyby trzeba było na jakąś konkretną stronę kłaść, to uwierzcie, że ta pozycja by się nazywała lewostronna albo prawostronna, a się nie nazywa. Oczywiście są małe wyjątki, jak nie kładziemy na uraz ręki albo uraz nogi, w psie kupy, w pokrzywy, w ruch drogowy, w kałużę wody, tak? Dość oczywiste. Czy też w sytuacji, kiedy ktoś byłby cały krzywy i miałby udar mózgu. W tą stronę nie potrafię zrobić, zrobię w tą stronę i tak to wygląda. Oczywiście trzeba pilnować tego człowieka, by nie stracić czujności, a to się zdarza, kiedy on przejdzie w trójkę. A tak może być. Jedynka może przejść w dwójkę albo w trójkę.
Tak? Dlaczego ratujemy zatem jedynki? By nie przeszły w dwójki, ani w trójki. Dlaczego ratujemy dwójki, czyli nieprzytomnych? By nie przeszły w trójki, a jak zrobicie dobrze robotę z krwotokami, z krwawieniami na przykład, albo z udrożnieniem dróg oddechowych, to jesteście win-win, bo macie jedynkę. Ustabilizowaliście tego człowieka, on się nie skrwawił. I to jest kluczowe, by zrozumieć ten temat. Pacjent numer 2 pogorszył wam się na pacjenta numer 3, albo tego człowieka z bólem w klatce piersiowej dopadliście i on nagle przestał oddychać i zsiniał tak jak nasza Zuzia. Co zatem? Szybkie i mocne uciski klatki piersiowej, wcześniej wezwanie pomocy, super bohater, a jak jest, to i defibrylator. U dziewczynek rozcinamy odzież, rozcinamy pierś, stanik w sensie, piersi muszą być na wierzchu. U mężczyzn rozcinamy odzież, w zestawie jest Polsilver do ogolenia klatki piersiowej, tylko nie golimy całej ścieżki do Leszka, prawda, bo tu wyskoczy David Hasselhoff, jakiś zwierzak Fred Flintstone i tak będziemy tutaj po grzywę, prawda? <clears throat> Nie idźmy tą drogą, dlatego jest to bardzo ważne, byśmy mieli świadomość, że musimy zrobić więcej. I człowiek, który cierpi, a czeka na pomoc i oddycha, nie będzie wymagał golenia klatki piersiowej. Tak? Swoją drogą, by zwiększyć przeżywalność i by ratownicy szybciej się do Was dostali, od dzisiaj panie bez staników, a panowie z piękną, czystą klatką piersiową. Fenomenalne urządzenie, defibrylator ma małą apteczkę, mówi do nas, najczęściej w języku urzędowym, wskazuje, co mamy robić, nie popełni błędu, nie pomyli się. Do tego macie dyspozytora medycznego 999, który będzie właśnie kierował się w tym kierunku, w którym rozpozna brak oddechu, zobaczy wielkie krwawienie i dalej, i dalej, i dalej. Słuchajcie, skąd taka przewrotna myśl i tytuł jak uratować? Dlatego, że kto inny ratuje, a kto inny może uratować. Więc świadek zdarzenia jest najważniejszym ogniwem podczas udzielania pierwszej pomocy i on ratuje. Dla kogo? Dla dr Quinn i dr House'a, którzy później, młodzi ludzie, jeśli, a chyba nie ma takich tutaj, nie wiedzą, kto to jest dr Quinn, to spojrzeć w internet, co to za pani. Wtedy lekarz na koniu jeździł jeszcze. <clears throat> A dzisiaj dr House mówi, że wszyscy kłamią. W związku z tym jeden i drugi ma rację, prawda? I w związku z tym działamy sobie tak, by jedni ratowali dla drugich. My jako zawodowcy nie damy rady bez was, a wy nie dacie rady bez nas. Dlatego jedni ratują, by drudzy mogli uratować. Bardzo proste, bardzo logiczne. Jedynka, dwójka, trójka może mieć zawał. Jedynka, dwójka, trójka może mieć uraz kręgosłupa. Jedynka, dwójka, trójka może zostać porażona przez prąd. Opiekujecie się tak pacjentem, jak on cierpi, jak wymaga to sytuacja. To jest banalnie proste, tylko trzeba to wytłumaczyć. Uciski klatki piersiowej powinny być szybkie i mocne.
Niektórzy mówią, że lubią Bee Geesów, ja oczywiście ich nie lubię, bo robię po swojemu. Wolę Anitę Lipnicką na przykład, bo wszystko się może zdarzyć. Albo Demono, ostatnio moja ulubiona, póki na to czas. Działajmy póki na to czas, bo za chwilę tego czasu nie będzie. Chciałbym również, byście nie postępowali tak, jak zazwyczaj ludzie na blokowiskach, kiedy przyjeżdża straż pożarna o 2:00 w nocy, kiedy w ten czas wszystkim psom nagle srać się chce, prawda? I ludzie wychodzą, pies siusiu kupa akurat, prawda? Co tu pomóc, bo to jak w rodzinie my tutaj, prawda? I nie chciałbym was zostawić z taką myślą, byście zostawili tych poszkodowanych, bo od was zależy, czy rozpoznamy i będziemy wiedzieli, że ta sytuacja ma szansę jakąkolwiek, czy jednak ten człowiek nie będzie miał szans na przeżycie, bo ktoś zlekceważył, bo myślał, że jakoś to tam będzie. To jest przedostatni slajd właściwie, bo nie ma problemów, a są tylko wyzwania, ale chciałbym was jeszcze zostawić z taką myślą. Wiecie, czym się różni mądry od inteligentnego? Mądry wyjdzie z kłopotów, w jakie inteligentny by nie wszedł. Chciałbym, byście byli w życiu medycznie mądrzy, że jak w gówno wdepniecie, to z niego wyjdziecie.